Siemaneczko, z tej strony Król Elfów, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Mm, dziś będziemy rozpoczynać zajęcie u pani profesor Sprout. I już rozpoczynamy. Znajdziemy ukrytą kartę czarodziejów.
Welcome, class. I am Professor Sprout. Today we'll learn the Incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants. Observe the correct Incendio symbol. Hold down the mouse button and follow the pattern. Then release the button.
Dobra, no to się uczymy dzisiaj kolejnego zaklęcia. Tak jak to powiedziała pani profesor Sprout, służy one do... Chwilę, bo...
That is an outstanding Incendio for a first year. Five points for Gryffindor. Try to go a little bit quicker this time.
Dobra, dobra, spokojnie pani profesor. To początek dopiero jest. No, tak pomalutku i prawdopodobnie uda nam się zdobyć wszystkie cztery
A first-rate Incendio, Mister Potter.
etapy przejść.
Ten points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mister Potter.
Teraz osiemdziesiąt. Oj, coś pomału, żeby tylko starczyło. No.
A first-rate Incendio, Mister Potter. Fifteen points for Gryffindor. Try to go a little bit quicker this time.
Dobra, spokojnie panie profesor, to jest dopiero początek. Jestem pierwszy raz na tej lekcji, a pani mnie tak męczy. Oj, kurde, chyba nie będzie. Dwa, trzy, cztery. No dawaj, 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 dawaj. Nie, dwóch procent brakło. Ej. No i po co mnie pośpieszałaś?
Almost, Mister Potter. I believe more practice is called for.
Aha, nigdy nie lubię też zielarstwa, nigdy nie lubię biologii, nigdy nie nienawidziłem w szkole. No to prawie jak biologia.
Now it's time for the Incendio challenge. Through the doors, Mister Potter. I'll watch you from the balcony.
Okej.
Jedna karta do znalezienia.
Those are spiky bushes. You may cast Incendio on them, but step back to avoid their needles.
No, super Harry stanąłeś. Jeszcze gnomy. Chodź malutki. Dobra, trzeba podejść. Teoretycznie, nie wiem do czego to zaklęcie służy. Teoretycznie to zaklęcie służyło do podpalania w kolejnych częściach. Ale to wszystko. Nic nie powiedziałaś. Dobra, idziemy, idziemy dalej, okej. No cóż. Jeszcze jeden gówniarz. Co tu mamy? O, tentakula.
This is a typical species of venomous tentacula. Cast Incendio to wilt it.
Tylko nie dacie się tu włapać, ponieważ ona zwiędnie.
Good work. Now collect the challenge stars to complete your lesson.
Ale po kilku chwilach znów wstanie i znów będzie gryzła, więc tak, to jest taka moja rada.
Away you go.
Czasami dobijcie ją jeszcze raz. Dobra, wszystko. Taki teraz śpiew. Incendio, incendio, incendio. Tu Alohomora. Okej, tak zbieram sobie te, te, te fasolki, bo jeżeli... Yy, bo to jest odcinek zaraz nagrywany po tamtym odcinku, jakbyście chcieli wiedzieć. No i tam zadałem wam właśnie takie pytanie. Pytanie konkursowe, takie mini konkurs, z kim Harry Potter spotkał się jeszcze w szpitalu Świętego Munga. I pytanie, i pytanie padło jeszcze, jaki jest wasz rekord uzbierania fasolek w całej grze, tej serii. Oczywiście w tej serii, nie? Bo innych nie było. Znaczy, no są inne, ale no na razie jeszcze o tamtych, o tamtych seriach nie mówimy. Tutaj tajna skrytka. I to będzie piękne. Mhm. Po prostu magia.
I powiem wam, jeżeli miałem mieć taki gabinet w pracy, no to ja się cieszę, bo taki gabinet mieć, no to to jest szok. Piękne. O, tylko oczywiście bez gnomów, żeby było, nie? O, karta. Czyli już karta za nami, karta zebrana tutaj. Co to za ziomal? Jakiś wąsaty ziom. Podobny trochę do Lecha Wałęsy. Zaraz zobaczymy. Jest ziom. E, Newt Scamander, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Sławny autor księgi Fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć. No, czyli taki jakiś tam nauczyciel sobie coś wymyślił. My kontynuujemy lekcję zielarstwa już teraz. Uczymy się już chyba trzeciego zaklęcia. Czwartego. Umiemy już zaklęcie Flipendo.
Those vines are attacking that poor tree.
Okej, pomyślę coś z tym zrobić. Przecież to drzewo większe niż... Ale dobra.
That looks like a doxy.
A, Lafirynda.
Ouch!
Nie mylcie tego z mm, chochlikiem, bo mi się zawsze to myliło z chochlikiem. Jest to lafirynda, jest to jeszcze bardziej niebezpieczne zwierzę, ponieważ no po ugryzieniu, po ugryzieniu one mogą trochę otruć organizm.
Those vines look dangerous. I better not step on them.
Prawdopodobnie, że coś tam pamiętam. Ale powracając, nauczyliśmy się już czterech zaklęć, uczymy się czwartego. Umiemy już Flipendo. Potrafimy już Wingardium Leviosa, zaklęcie, które nauczyła nas Hermiona osobiście. Umiemy za... Nie, Wingardium Leviosa nauczył nas profesor Flitwick. Hermiona nas nauczyła Alohomora i teraz uczymy się czwartego Incendio. A tutaj chyba coś było. Aha, tak, kojarzy mi się. A, widzicie? Jeżeli mam być lepszy od was, no to muszę zbierać. Oczywiście, jeżeli pamiętacie, bo nie wiadomo, czy będziecie pamiętać. No chyba, że chcecie spróbować. Proszę bardzo. Czy gry chyba już nie kupicie? Można ją bez problemu pobrać na chomikuj kropka p l. I możecie pobić mój rekord. O, lafiryndy. Dwie już teraz. I dwie leżą. W tym odcinku zakończymy lekcję. Nawet nie całkowicie zakończymy lekcję, ponieważ zakończymy na zapisie, już tuż przed końcówką. Gdyż no... Ym, Kolejna lekcja to jest kolejna mm, lekcja z latania. Więc chciałbym to zrobić w kolejnym odcinku. Nie chciałbym mieszać tych lekcji. Mm, więc y, po, tutaj dokończymy prawie że całe zajęcia zielarstwa. W kolejnym odcinku będzie mm, nauka latania. I tak jak mówił nam wcześniej e, Hagrid, odwiedzimy, odwiedzimy jego domek. Kurde, ale tych gnomów tu jest dużo. Jezu! No i to też zależy, ile wam ukradnie fasolek taki gnom. No bo ja teraz stracił dość dużo. Ale teraz się to uzebrać. Wszystko tutaj się teraz nam... Jesteśmy na plusie? Chociaż tak straciłem sześć fasolek przez tych gnojów. Co tu mamy? O, jaką machineria. Wiem, że jeszcze w jakichś muszlach były kiedyś takie... Muszę sprawdzić coś. Albo mi się... Nie, to nie. To nie, chyba nie w tej części. Nie, nie w tej części. I to nie były muszle, to były konewki. No. Tak, tak to było. Dobra, woda się leje, czyli teraz jeszcze trzeba to ruszyć. Żeby każdy kwiatuszek dostał po trochę wody. Ale niezły pomysł, nieprawda? Dobra, my kontynuujemy naszą naukę, ale wykorzystują noc, nie? Znacie jedną kartę czarodziejów, tak? Dobrze zrozumiałem? Dobrze zauważyłem? Tu gdzieś jeszcze gnomy wylecą. O, właśnie. Ale ino jeden. E, z drzewa nie idzie nic wyciągnąć. Fasolki. Tutaj też wszystko. O, jeszcze jeden gnom, no bez jaj. Dobra, zbliżamy się gdzieś. Wow, ale dużo tentakula. I tutaj jak ona się obudzi w pewnym momencie, to już po nas jest. Mówię wam. Więc radzę wam w tym momencie, jeżeli gracie, no to jeszcze raz z nią. Tak, Incendio przerzucić. I będzie wszystko pięknie, ładnie. Kolejna gwiazdka. Tu możecie sobie teraz, dobra, zebrać trochę fasoleczek.
Tu mamy żabusie. Żabusie w tej grze są łatwe do zdobycia. W Komnacie Tajemnic już jest trochę takie wyzwanie, aby je złapać. Oczywiście również nie jest to jakieś tam wyzwanie trudne. Ale czasami żaba spróbuje nam spieprzyć i, i nam komplikuje całą sprawę. No ale to zobaczycie w Komnacie Tajemnic. Okej, żaba. Tutaj coś chyba jeszcze jest, jeżeli dobrze pamiętam, z tymi drzwiami. Okej, już dwieście szesnaście. Tam chyba żaba skoko. Nie. Kauna. Dobra, wchodzimy do ciemnej jaskini teraz. Gdzie wielki tentakul. Kto takie coś hoduje w ogóle w... A, no to jest Hogwart, no. Hogwart, już od razu mówię, to na pewno jest lepsze niż to, co kryje się w... na piętrze trzecim, na które my nie możemy wchodzić. I teoretycznie w szkole Hogwarcie go tutaj nie ma, bo tego piętra trzeciego nie ma. Mogliście to zobaczyć sobie. E, teraz właśnie teraz mi się dopiero skapło. Mogli, mogłem o tym powiedzieć w poprzednim odcinku. E, tego trzeciego piętra nie ma i mogliście zobaczyć, że główny hall, te schody, to była to pomieszczenie, gdzie my walczyliśmy z Irytkiem. I to tyle. I mamy parę schodów. Czasami to nawet tutaj się zgubić. No teoretycznie do Hogwartu, do Hogwartu to pasuje, żeby się zgubić, ale nie w taki sposób. O, ile fasoleczek. Okej, zejdźmy na dół. Najlepiej nie, nie, nie skakiwać na sam na dół od razu, tylko po schodkach również, ponieważ Harry Potter tutaj traci życie. A teraz trzeba będzie uśpić ta tentakula. O, żaba. Jest moja. O, i w tym momencie my zakończymy tutaj grę. Tak więc, bo jak przejdziemy tam te drzwi, tam widzicie drzwi po drugiej stronie, mamy zakończenie tej lekcji. I w poprzednim odcinku, w następnym odcinku będziemy sobie opowiadać dalej. Dalej. W przyszłym odcinku poznacie zasady Quidditcha. Opowiem wam, co to jest Quidditch, e, co tam jest takiego magicznego. E, ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Harry'ego Pottera. Nie tylko, również zapraszam do Batman Arkham Asylum, zapraszam do Alpha Protocol. E, zapraszam również do zadawania pytań Question and Answer. Oczywiście zapraszam do Formuły jeden tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć.